Zdumienie jest uczuciem, które w dzisiejszej Ewangelii towarzyszy Maryi i Józefowi. Może ono rodzić się także w nas, gdy zastanowimy się, dlaczego rodzice przynoszą do świątyni małego Jezusa. Po co Boga ofiarować Bogu? Dzieje się tak przez wierność prawu i posłuszeństwo Jego słowu. Podobnie Symeon i Anna, wiedzeni przez Ducha, idą do świątyni, by ujrzeć Boże zbawienie. Dla nich obietnica się wypełniła. W codziennym życiu, wśród wyzwań i niepewności, bądźmy gotowi dostrzegać Boże światło i zbawienie, abyśmy w dniu Jego ostatecznego przyjścia mogli zawołać tak jak ci, którzy poprzedzili nas na tej drodze: moje oczy ujrzały Twoje zbawienie.